Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, odcinku wieczornym, odcinku popołudniowym, drugim w dniu dzisiejszym. Zaczynamy mniej więcej tam, gdzie skończyliśmy odcinek poranny. Jak go jeszcze nie widzieliście, zachęcam, zajrzyjcie. Dzisiaj już jeden odcinek na kanale był wyemitowany, a to jest jego ciąg dalszy. Miłego oglądania. Klucz poprawiony, ten dorabiany do drzwi, próba numer 2. Nie ma opcji. Za chwilę mnie coś strzeli, przysięgam. Za moment mnie to strzeli, po prostu nie dość, że powinni mi to zrobić za darmo, kurczę, zapłacić za jeżdżenie w kółko. No to jest przegięcie już. Muszę jechać trzeci raz. Ale co z tego? Co mi da ten trzeci raz? Co mi da ten trzeci raz? To znowuż mi spierdzielą to. Przyjechać, wyrobić te klucze gdzie indziej. Spokój. No krew mnie zalewa, powiem wam, z tymi kluczami. No już on na jutro muszą być zrobione. No po prostu nie ma innej bajki. No nie ma opcji zupełnie. Boż, przecież. Zrobię teraz tak, że dam im do poprawienia w tym miejscu i pojadę dorobić w innym miejscu jeszcze. Od nadmiaru głowa nie boli. A i tak istnieje spore prawdopodobieństwo, że mimo tego, że będę miał dwa klucze, to będę miał 0 kluczy. Jadę. Chmurno się zrobiło bardzo, nawet powiedziałbym pochmurno. Wizyta numer 3 w dniu dzisiejszym w tym punkcie, ale tak jak powiedziałem, jak zabiorę stąd oryginał, to jeszcze podjadę tutaj do jednego z tych punktów gdzieś dalej i zrobię drugi raz, bo potrzebuję <laughs> klucz, no. I tyle. Nie dorabiam tego drugiego klucza, znaczy kolejnej kopii w drugim miejscu, bo przyjechał człowiek z wypożyczalni, zabiera skutery, tam muszę dopilnować, żeby wszystko przebiegło sprawnie. Także wracam szybciutko do domu teraz. Ten mi naprawił, no to już jest kolejna jakby raz, jak wiecie, więc no to 3 razy sztuka, jak to mawiają, zobaczymy. Robi się już spory ruch na drogach. Muszę gdzieś odbić w bok, żeby się nie pchać. A, polecimy w Soksan Road. Różne rzeczy widuję jeżdżące po drogach tutaj. Takie ciekawostki też się trafiają. Próba numer 3 i próba ostatnia dzisiaj. Już więcej na pewno nie będę tam jeździł dzisiaj.
W jedną stronę się przekręca, ale w niewłaściwą. O, coś zadziałało. No, proszę, nie jest dobrze, ale trzeba się wstrzelić. Trzeba się wstrzelić i wtedy otwiera. No dobrze. Chociaż tyle. Mogłoby być gorzej. Okej, ale komplet kluczy jest. Na wszelki wypadek już jest zrobiony. Popołudnia nastał czas, zatem ruszam prędko w las. Nie w las, tylko do miasta. Posłuchajcie, zaczyna się czas karaoke. Święta ruszają. A akurat cisza. Jak po złości. Ale są tam wyjce, uwierzcie mi. Dobra. Co, Preziu? Pochodź sobie, pokorzystaj tutaj ze świeżego powietrza teraz. Zobaczymy, co się dzieje na mieście. Byłem już na South Road i chciałem jechać prosto do centrum, ale pomyślałem sobie, że sprawdzę, czy już możemy oficjalnie uznać czas świąteczny za rozpoczęty, a widomym do tego znakiem będzie zmiana ceny w bufecie. Tu co przychodzą takie dni, kiedy spodziewają się dużej ilości gości, <laughs> w sensie <clears throat> podniesionej ilości turystów po prostu na mieście, no to podnoszą cenę. Normalnie jest 6,99 za osobę. Wszystkie ruchy w górę świadczą o tym, że okres świąteczny się rozpoczął. No i zobaczmy. <laughs> Zasłonili szóstkę. Został tylko 99 centów, czyli cena jest zmieniona. Zatrzymam się i zapytam w takim razie, jaka jest cena dzisiaj. Hello, Susday. What is the price today? How much? Life a man? 7.99? Yeah. Okay. <laughs> Tourists, tourists. Oh, good. 7,99. I tak będzie full. Niedużo, $1 do przodu. Ale przy tej ilości osób, która tu się przewija, no to różnica dla nich jest olbrzymia. Czyli oficjalne to już jest. Mamy święta. Całe miasto rozświetlone, wszystkie latarnie dostały dodatkowe oświetlenie przy tej głównej drodze, czyli tu Sibuta, cała za mną, jak widzicie. I przede mną mosty to samo, dodatkowo oświetlone.
No i korki, masakra. Dzisiaj ma przyjechać Kamila z Milko, z Phnom Penh. I no jestem ciekaw, ile będą jechali. Normalnie 5,5-6 godzin. Dzisiaj obstawiam bardziej 8-10 przynajmniej. A jutro od rana to już w ogóle. No jak normalnie w mieście, no po prostu. Full koras. Ja próbuję się dostać w obszar ringu, zobaczyć, czy dzisiaj ta walka będzie, te walki będą, czy to nie dzisiaj. O, siły zbrojne. No wygląda na to, że walki mogą być dzisiaj. Ring jest oświetlony, ale być może tylko do przyciągania na razie uwagi. Żadnej informacji o tym, kiedy mogłoby się to odbyć. Aha, już mamy. <laughs> Czwarte World Kun Khmer Championship. To jest poważna jakaś walka w ogóle. Cały turniej. Czwarte światowe mistrzostwa w Kun Khmer. No proszę, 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 kto by pomyślał. 26, 28. Czyli jutro, pojutrze i za 2 dni. Czyli 3 dni. Czyli nie dzisiaj. A zatem Lipton dzisiaj walk nie będzie. A tak wygląda właśnie walki Kun Khmer. Podobne są do Muay Thai, ale inne. I Muay Thai wywodzi się właśnie z Kun Khmer. No dobra. Na walki przyjdzie tam jeszcze poczekać w takim razie. To ja idę gdzie indziej. Zobaczę w tej strefie dziecięcej, co się dzieje. Nie bardzo oświetlili tutaj ten teren dookoła i dzieciaczki śmigają wszędzie na tych motorkach, skuterkach. Tylko nieliczne mają jakiekolwiek światło. Trzeba bardzo ostrożny być. Już podziwiam i te dzieciaki jeżdżące. No i oczywiście ja muszę mieć oczy dookoła głowy. Czyli tutaj takie typowo festynowe. Karuzela taka, karuzela taka. Tam dokładnie coś takiego jak mieliśmy w Koh Kongu. Dokładnie taki sam zestaw. Jeszcze strzelnica powinna gdzieś być. Jakiś, a jest dmuchaniec <laughs> oczywiście. Strzelnicy nie widzę. A nie, jest, przepraszam. To dokładnie całkowicie taki zestaw jak zawsze na tego typu festynach w Koh Kongu. Juny będzie się czuła jak w domu, zna każdą atrakcję tutaj. No to chyba nie mam wyjścia, jutro będę musiał z nią tu przyjść.
Wspomnień troszkę. Nie wiem, czy teraz to dla nie dobre, czy nie, ale... A może nie pamięta już. No w każdym razie jest to jakaś forma atrakcji, bo to co innego niż ma na co dzień. Co, idziemy dalej? Przejście? Chodźcie, zobaczymy co ciekawego. Nie wiem, czy słyszycie ten skrzek dobiegający z góry, z drzew. To tutaj mieszka duża populacja tych wielkich nietoperzy, wampirów. W świetle trochę widać, jak latają. Są setki ich, setki, jak nie tysiące. No i teraz im tutaj nieźle robią show. Biedne się denerwują, latają tutaj w kółko wokół koron.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what.
Nareszcie dotarłem do domu. Fajna eskapada, aczkolwiek to jest takie wszystko tak, rozpędówka, taka rozbiegówka. Nie dzieje się jeszcze nic z takich głównych atrakcji, czyli ani nie ma walk, ani nie ma koncertów. Scena wprawdzie świeci, muzyka gra bardzo głośno, no ale nikt na niej nie występuje i w związku z tym ludzi też relatywnie mało. Korki na drogach wjazdowych do Siem Reap straszliwe.
Ludzie zjeżdżają. Wiele z tych osób jeszcze dzisiaj pracowało. Kończą pracę i wsiadają w samochody, jadą albo po nocy tutaj do Siem Reap, albo będą jechali z bladym świtem i ruszali i dojeżdżali tutaj jutro. Także jutro podejrzewam, że się powiększy dwukrotnie pojemność tych ludzi, którzy są w tej chwili, a jest już ich bardzo dużo. Zatem na pewno będzie się bardzo dużo działo. U mnie bezwzględnie, bo jutro przejmuję Juny. Zapraszam Was zatem na jutrzejszy odcinek, 7 rano czasu polskiego. A za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że znajdujecie chwilę na to, żeby go obejrzeć. Ten, poprzednie i mam nadzieję, że przyszłe. Dzisiaj życzę Wam ciepła, bo wiem, że w tej chwili w Europie trochę zimno. Tam, gdzie jeśli oglądacie mnie spoza Europy i jest tam ciepło, no to niech tak będzie i niech tak leci dalej. Dzięki wielkie jeszcze raz za dziś. Zapraszam serdecznie na jutro. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, hej.